Przyjechała. Hi, baby.
Hi.
You look good. Ciężko mi uwierzyć, że to mój pierwszy Loi Krathong na Phuket, a tak naprawdę trzeci w Tajlandii. Wcześniej byłam w Bangkoku, Chiang Mai, teraz Phuket. Z moją ukochaną Niu. Zaczynamy od plaży oczywiście. A, dobra, Niu mnie kręci. Kulisy YouTube'a. Ja już cała mokra w tej sukience. Ale było warto. O, już zaszło.
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.
Listopad to miesiąc, w którym tysiące światełek płynie na jeziorach i rzekach, niosąc ludzkie życzenia i modlitwy podczas festiwalu Loi Krathong. Słowo loi oznacza unosić się na wodzie, a Krathong to pływająca platforma. Jest wiele historii o tym, jak powstała ta coroczna tradycja. Najsłynniejszy mówi, że ludzie prosili boginię wody o przebaczenie za zanieczyszczenia wód i kanałów. Większość mieszkańców Tajlandii to buddyści, więc w hołdzie Buddzie ofiarują oni kwiaty, świece i kadzidełka. Wszystko zaczęło się od czasów Sukhothai, pierwszej stolicy Tajlandii. Ludzie przynosili swoje kratongi do rzeki, aby spełniać życzenia. Umieszczali je na wodzie, aby zmyć grzechy i pech, a następnie szczęście miało do nich wrócić, kiedy kratongi odpływały. Do środka wkłada się zazwyczaj monety o dowolnej wartości, w nadziei, że w przyszłości powróci jeszcze więcej. I tutaj why do you want to buy this krathong?
Because this krathong is cute and the fish can eat this.
Aha, czyli ryby mogą zjeść, bo to jest takich chrupków jadalnych.
We can feed the fish by this.
To nie jest taka łatwa decyzja, pamiętajcie, trzeba wybrać ładnego kratonga i jeszcze, żeby był z naturalnych składników, żeby nie było tam plastiku, no bo to wszystko później idzie do rzeki, tak? Lepiej niech się rozłoży. Nie do końca jestem pewna tej tradycji, no ale no wiadomo, trzeba też uszanować. Później będzie nam się wiodło w całym roku.
No, this is too big.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นะคะเดี๋ยว ได้ ค่ะ So this one,
Okay. This, look, you and me. Let's take this one.
this one.
Mamy to. Żadnych plastikowych elementów, żadnych tych pinezek, zszywaczy, tylko same chrupeczki. I co? I kadzidełko czy... A, świeczka. No musi być, niestety. Więc mamy wybrany. Ja i New. A?
Can you please like write down for them on your
Napisałam tu panu, bo poprosił, żeby było na reklamę, żeby więcej osób zachęcało.
same as me?
Yeah, same as you, no plastic.
Yeah.
100% natural.
100%.
<laughs> Sama natura. Ale ładne.
Yum yum yum. Can
Let's eat that!
You're so full of yourself.
Co tu jest? O nie. Dzieciaki mogą siedzieć na buffalo. Aha.
After all that we've been through, I always knew I'd be the one to care a little bit way too much. So now I'm gonna make a fuss. It has always been about you. Never been a table set for two. You never care a little bit, not much. So now I'm gonna make a fuss.
Dobra, musimy się dostać na dół. Pali się? Ojej! Pali się, pali. To puszczamy naszego kratonga. Do you make a wish or what do you do?
Yeah. I film that and like
Trzeba chyba coś zjeść. Jak już wszystko zrobione, to teraz pora na jedzonko. What? That's the truth. Może zagramy w balony. New, would you like to play?
Oh yeah. Oh, you want to? You want to? One more. Focus.
Yay! Yes, widzicie, wygrałam. Okay, so what can I choose?
What we get? Anything? Tell, ask him.
Okay.
Thank you, Marta.
<laughs> You're welcome. <laughs> Trochę się rozpadało, więc chowamy się pod daszkiem ze street foodem. Niu tu już pożera swoje szaszłyki. No wiecie, jak to jest ze mną. Spokój tam. Zazdroszczę. Nie mam tu nic w okolicy. Co, wstydzi się? Show me. What do you have? What do you have? Znowu pada. Trzeba pożerkać. To teraz czas na moje jedzonko. Jakoś się przedostałyśmy z okolic jeziora, gdzie po prostu są tłumy, duży korek, ale udało się. W knajpach pusto, bo wszyscy są tam. Więc mamy takie bowle zdrowe. Ja oczywiście z tofu, z kimchi, co tu jest jeszcze? Rzodkiewka, sałata, Niuma z tym, z salmon, jak to jest po polsku, łosoś. No i co? Smacznego, smacznego.
Vegan.
Wróciłam i takie małe podsumowanie, bo teraz mam porównanie różnych miejsc w Tajlandii, gdzie świętować Loi Krathong i polecam szczególnie Chiang Mai. Ten festiwal lampionów odbywa się w tym samym czasie, ale one obecnie są zakazane. Czasami ludzie tam je puszczają, ale to nie jest już tak widowiskowe jak kiedyś. Teraz są raczej tylko te świeczki na wodzie, no, ale tam są sztuczne ognie i w ogóle, i w ogóle i całe miasto chodzi, jest zamknięte, znaczy nie zamknięte, no jest ruch, ale wszystko stoi, bo no jest tyle ludzi na ulicach. Dla mnie to było trochę za dużo. Tutaj było akurat tak fajnie, kameralnie. Myślę, że bardziej celebrują też na Patong, więc każdy pewnie znajdzie coś dla siebie. Obejrzyjcie koniecznie moje filmy też z poprzednich lat, właśnie z Bangkoku, z Chiang Mai. Wszystko znajdziecie. No i dziękuję, że byliście ze mną. Buziaki, cześć!
Grab your seat at the fantasy parade. What I see is all inside my head. I come to you and hopefully I can contain myself. Pulsing blood.